Lubicie Spike Factory? Według mnie jest to jedna z fajniejszych wieżyczek, jakie można postawić w Bloonsach i dzisiaj sprawdzimy sobie szósty tier właśnie tej wieżyczki. Jak pewnie zauważyliście, od razu zacząłem stawiać tutaj farmy, żebyśmy nie zaczynali po prostu od samego początku. Mam także postawionego Time Mastera, który pozwala mi przeskoczyć na przykład 100 rund do przodu, ale 100 rund do przodu i jednocześnie te balony, które powinny wyjść przez te rundy, będą oczywiście też wysłane, więc to nie jest takie łatwe, jak się po prostu wydaje, bo będę musiał rozwalić na przykład 100 fal balonów naraz, a jak wiadomo, te szóste tiery tutaj są bardzo, bardzo, bardzo OP. Odsyłam do poprzedniego odcinka, gdzie testowaliśmy sobie właśnie już dwa różne szóste tiery i raz poddałem się po prostu przy 500 rundzie. Tak, doszedłem do 500 rundy tym tierem. Mam 4000 kaski, także od razu zaczynamy inwestować. W sumie trochę chyba popsułem to, nie powinienem tak robić. Powinienem może postawić jedną farmę. Nie wiem, na razie niech sobie to będzie w ten sposób. Słuchajcie, zostawcie lajka pod tym filmem, bo takie filmy mi się podobają. Mam nadzieję, że wam też, bo to jest zawsze dobra zabawa. Chyba że siedzisz 6 godzin i po prostu patrzysz w zlagowany ekran, tak jak ja to ostatnio miałem. Ale miejmy nadzieję, że tym razem nie będzie czegoś takiego i musimy jak najszybciej postawić właśnie ten Spike Factory, żeby on zaczął zdobywać procenty, bo tutaj te procenty działają, znaczy działa to w ten sposób, że gdy będziemy mieli właśnie ten szósty tier, no przepraszam, gdy będziemy mieli piąty tier, szósty dopiero sobie kupimy, to wtedy nam zaczną się wbijać procenty i te procenty się wbijają w zależności od tego, ile balonów po prostu zniszczymy, więc najlepiej to by było w sumie postawić tutaj na samym początku, żeby jak najwięcej procentów sobie tutaj szło. Kaska, jak widzicie, jest naprawdę dużo. Sharp Moab, super zabójczy, ale robotyczne produkcji ostrza rozszarpują balony klasy Moab i większe stosy oj, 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 już kamo balony się pojawiły. <laughs> Ja, widzicie, troszeczkę zacząłem od razu odkroić tam rundy, żeby nie pokazywać tych początków i przez to byłby mały problem. Dobra, niech on sobie już tutaj powoli zdobywa doświadczenie i nawet ci postawię, proszę bardzo, masz alchemika, prywatnego alchemika. To jest dziwne, w sumie dawno tak nie grałem, że grałem tylko pod samą fabrykę kolców. Tak samo nie są dziwne promocje na Kinguin. Oczywiście Cat Flothar, jeżeli szukacie tanich gierek, koniecznie sprawdźcie, bo giveaway chyba są ostatnie godziny. Jak to dzisiaj nagrywam, to są ostatnie godziny do wzięcia, znaczy, żeby wziąć udział w giveawayu, więc polecam oczywiście to zrobić. I dobra, mamy już parę farm. Jak widzicie, idzie to dość sprawnie. Wiadomo, plan też jest taki, żeby mieć tutaj placówkę bananów, bo niestety te ulepszenia będą później bardzo, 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 bardzo dużo kosztowały i trzeba byłoby postawić może wioskę. Tylko gdzie ja tą wioskę postawię tak naprawdę? Bo to jest, tutaj będzie mały problem. Dobra, weźmiemy sobie tak, większy promień, czy ciebie łapie ten większy promień? Łapie. Weźmiemy rytm dżungli, blokadę wzrostu, radar, po prostu wszystko. Ta wieżyczka musi mieć wszystko, bo to ona będzie jakby tutaj podstawową siłą i to ona jest głównym bohaterem tego odcinka. Mówię, trochę się obawiam, że znowu będzie to tak OP, że wszystko będzie niszczyło tam przez XXX rund, ale z drugiej strony to też na tym ten odcinek polega, że pokazujemy coś bardzo OP, coś co w normalnej rozgrywce raczej no, nie jest używane przez nikogo. Dobra, banków nie potrzebuję. Czy ja mam jakiegoś farmera? Kurde, A, mam dylemat, nie, dobra, bez farmera, bez takich małpeczek. O, 4000. Postawimy też może alchemika i weźmiemy go, zrobimy pod górne drzewko. O, teraz, żeby troszeczkę, wiecie, tutaj jeżeli jakieś balony się przebiją, to żeby ten ninja był gotowy, żeby obronić tutaj właśnie to moją planszę, bo troszeczkę już tarczy mi spadło. Ty, na razie sobie ten Spike Factory bardzo dobrze radzi, 4000, a jeszcze zobaczcie, że on nie ma, o, tego ulepszenia, kolczasta burza. To też na pewno trzeba będzie użyć i z ołowianymi balonami też sobie ładnie radzi. Kamo ma wykrywanie, kurde no, to jest, i mówię, jedna z rzadszych wieżyczek, które stawiam, bo jeżeli stawiam to pod sam koniec rozgrywki i robię to pod permakolce, ale teraz sobie naprawdę dobrze to radzi i właśnie co jakiś czas się pojawia pytanie, ej Flothar, w jaki sposób masz polski język w Bloonsach? To za każdym razem mogę odpowiadać, że jest wprowadzona pełna polska wersja właśnie do Bloonsów, wystarczy sobie w opcjach zmienić. Ja to zmieniłem raz tak dla żartu, ale jakoś ta polska wersja przestała mi przeszkadzać i w sumie jest. Oj, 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 co ty robisz? A, dobra, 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 ładnie sobie poradziliśmy. Już myślałem, że będzie jakiś problem, kolczasta burza, 43 tysiące są mi potrzebne na to. Możemy postawić sobie jeszcze łódź podwodną, znaczy nie wiem tak naprawdę, czy to mi się tutaj przyda, ale niech będzie i zrobimy ją pod środkowe drzewko, żeby po prostu rakiety mogła, o właśnie, rakietami sobie będzie, chociaż z drugiej strony to jest głupie, ponieważ mniej balonów będzie wtedy niszczyła fabryka kolców, a nam zależy na tym, żeby ona wbiła, żeby te procenty jak najszybciej się wbiły. Zresztą za chwilę zobaczycie, o co chodzi, bo okazało się, że te procenty nawet teraz są wbijane. Chyba. Tak na 90% jestem pewien, że są wbijane. Dobra, postawmy sobie może jedną placówkę badawczą chociaż, żeby to w miarę wszystko się dobrze zaczęło już, wiecie, jeżeli chodzi o kaskę, to żeby się ta kaska produkowała. No i muszę używać tej umiejętności, bo ta umiejętność, no, respi po prostu mnóstwo kolców, więc jest bardzo, bardzo przydatna. Właśnie kupiłem piąty tier i jak widzicie od razu mam 37%. Tutaj też mam 37 tysięcy balonów zbitych, więc wiadomo, jaka jest zależność, jak to dokładnie działa i możemy sobie zacząć w sumie spamować tą umiejętnością, żeby jeszcze więcej tych kolców po prostu wysłać, żeby jeszcze więcej balonów niszczyć. Potencjał pierwszego ataku. Czy ja tego potrzebuję? Nie, potrzebuję więcej farm. Będę miał 6 farm, chociaż w sumie piąty tier by mi się też przydał na jakiejś farmie. Dobra, przyspieszmy sobie to troszkę, żeby od razu poznać odpowiedź na pytanie, jak mocna będzie ta małpka, ponieważ, znaczy ta wieżyczka, bo to nie jest małpka. O, trzeba fabryki postawić i kolejne to. Ponieważ później, gdy będziemy mieli ten szósty tier, to możemy wbić go tak naprawdę do 10. tieru. Ja wiem, że to w sumie jest trochę abstrakcyjne, jak o tym sobie pomyślimy, ale spotkałem się właśnie z takim określeniem, że szósty tier będzie, jak będziemy mieli 100% i później parę razy można tą wieżyczkę jeszcze ulepszyć, że ona jest jeszcze potężniejsza i to jest tak naprawdę 10. tier, a nie szósty tier, ale jakoś tak nie pasuje mi to, bo że ta wieżyczka się później nie zmienia w żaden sposób, więc zacząłem to po prostu nazywać, że to jest szósty tier i tak jest łatwo. Mam nadzieję, że zrozumieliście, bo troszeczkę namieszałem. Dobra, 37 tysięcy i już sobie zbieramy na te upgrade'y i przydałoby się postawić zaraz inżyniera. Inżynier oczywiście pod boosta będzie tutaj idealny.
I czy ja mogę na przykład 10 rund wysłać? O, widzicie? O tym właśnie mówiłem, że mamy 10 rund od razu. Dobra, to sobie weźmiemy. I 10 rund balonów tutaj się pojawiło. Tylko że no ja mam już tak wszystko ładnie obcykane, że nie ma tutaj żadnego problemu. 97, 98, 90. Wow, ale on zarąbiście wygląda. Okej. I tutaj mamy upgrade za 55 tysięcy złotych. Nie wiem, dlaczego tu są złote, ale jest jak jest. Dobra, upgrade 75. Niestety mnie nie stać jeszcze na to. I on będzie po prostu spamował zwykłymi tymi bombkami. A nie, czy one wybuchają? Nie, nie wybuchają. Dobra, sprzedajemy na pewno ciebie, bo ty mi trochę będziesz tutaj psuł. I zobaczcie, co się dzieje. Czy wy to widzicie? Balony się nie pojawiają, a to jest dopiero początek. Więc, żeby to troszkę podkręcić, weźmy kolejnych 10 rund. Nic. 80, 90, setna runda. Nic. Widzicie? Nic się nie pojawia. <laughs> Tego się właśnie obawiałem, że tak to będzie wyglądało. Ulepszymy sobie, o, Floro Spikes tier 4. Teraz będę miał za chwilę tier 5. Wolna rozgrywka, dzięki. Tak, wolną rozgrywkę chcemy. Mhm. Wiadomo, balony będą teraz o wiele silniejsze. I jeszcze ciebie ulepszę. I jeszcze... A, przepraszam, nie mogę ciebie tak ulepszyć tak mocno. Zobacz, ile on tego wysyła. Przecież mi za chwilę zacznie lagować gra. Ja już to teraz widzę, że to jest za dużo, za dużo rzeczy się pojawia na ekranie. O, i trzeba to przyspieszyć jak najszybciej. Dobra, bierzemy setną rundę. Okej, 130, 140, nic. Nic się nie przebija. Dobra, za chwilę 500 na runda, bo muszę się pośpieszyć teraz, ponieważ z sekundy na sekundę ja będę miał coraz mniej FPS-ów. Tak to będzie tutaj chyba działało. Dobra, tych farm ja nie potrzebuję, bo zobaczcie, co się w ogóle dzieje. Teraz nie są mi potrzebne te farmy. O, idźcie sobie, idźcie, idźcie, idźcie. Żeby była jak największa przejrzystość na ekranie. Dobra, to napój tobie też damy. Upgrade na maksa. O kurde, nie muszę się... Przebiły się. 210 runda. Okej. Ty, to było dziwne i tego kompletnie się nie spodziewałem, aż się zastanawiam, czy nie miałem zbyt wysokich oczekiwań w stosunku do tej małpeczki, bo po tym, jak chyba ostatnio boomerang testowałem i doszedłem do tej 500 rundy, to mi się odechciało. Więc słuchajcie, żeby jeszcze nie kończyć tego odcinka, to zrobimy rzecz, którą powinienem już zrobić dawno, czyli dokończymy tamten drugi challenge. Miejmy nadzieję, że cały czas safe jest. Uwaga, tak, 601 runda, nie 500, tylko 601 runda, więc wróćmy sobie tutaj i ja się spodziewałem, że ta małpeczka będzie mniej więcej takiej siły jak tutaj. To jest właśnie ten boomerang. Mogę go... Mogę go jeszcze zupgrade'ować na maksa. I zobaczcie, co się tutaj działo. No mamy 601 rundę i wszystko jest od razu niszczone. Więc weźmy, postawmy od razu, nie wiem, skoczmy sobie do rundy 800. Na spokojnie. <laughs> Mamy rundę 800. O, i chwila, bo to był jakiś alchemik, który nie miał buffa. O, ktoś tu ma problemy. Chyba 200 rund, jak puściłem na samym początku. Chociaż nie. Widzicie? Widzicie, co robi ten bumerang?
Co tu się dzieje? Przepraszam, to jest <laughs> złą wieżyczkę jeszcze wybrałem. No, to tak to wygląda. Dobra, skoczymy za chwilę sobie do 800, znaczy do tysięcznej rundy, żeby mieć to od razu z głowy ten piękny, piękny kamień milowy. No jednak okazało się, że Spike Factory nie jest aż tak bardzo OP jak Boomerang. I może też źle do tego podszedłem i może powinienem runda po rundzie sobie grać. Ale z drugiej strony, jeżeli on sobie nie poradził z tymi rundami, a miał tam dużo boostów, to później też by sobie nie poradził. Dobra. 800 na runda, czekam, aż tu będzie 801 i będę przynajmniej pewien, że wszystkie balony, te właśnie z tych 200 rund, które tam się zebrały, zostały już wysłane i będzie można skoczyć od razu do tysięcznej rundy. No i słuchajcie, przeskoczyłem do tysięcznej rundy, zaraz zobaczymy, czy uda się tą rundę przejść, bo wydaje mi się, że już jest końcówka. Ja wiem, że teraz jest totalny pokaz slajdów i <laughs> mało co widzicie na ekranie, ja mam dokładnie to samo. Ale zobaczcie, jak daleko te bady dochodzą. To są wszystko oczywiście opancerzone bady i czy przeskoczymy do rundy 1001, jeżeli przeskoczę do rundy 1001, no to wtedy wezmę od razu rundę 2000, bo ja chciałbym, żeby, ja chciałbym już przegrać, rozumiesz to? Ja już nie chcę, <laughs> mi już wystarczy naprawdę tego grania. No i pewnie są osoby, które zauważyły, i zresztą słusznie, że przecież Flothar, ten boomerang miał tutaj o wiele więcej rzeczy wokół siebie, miał wioski, które dawały mu różne buffy, na przykład to jeszcze pod dolne drzewko było całkiem spoko, miał alchemika, miał wioskę właśnie też podgórne, miał inżyniera, a tamto Spike Factory nie było może jeszcze przygotowane i może rzeczywiście tamte buffy, które bym wszystkie dał, by sprawiły, żeby tamta wieżyczka doszła do tysięcznej rundy, chociaż no nie wydaje mi się, żeby tak to wyglądało. Dobra, dawać mi to. Ale w ogóle długo te rundy trwają. To jest parę minut ciągłego po prostu nawalania badów. W ogóle piękny jest ten skin do badów. Według mnie jeden z fajniejszych, jakie są tutaj. Jak widzicie, nawet nie używam teraz żadnych boostów, ani niczego takiego, bo chcę zobaczyć, mamy tak, natychmiastowa małpka, 401. Okej, udało się. To teraz przeskoczmy sobie od razu runda 2000. Okej, no tutaj ja już wiem, że to będzie po prostu koniec, nie ma szans. O właśnie, no to byłem przekonany, ale tysięczną bez problemu ta małpka przeszła, więc no jest potwornie silna, co mogę powiedzieć. Szkoda tylko, że ten Spike Factory się nie spisał, bo trochę jestem zawiedziony, nie wiem jak wy. Spodziewałem się czegoś o wiele więcej, fajnie wygląda ta wieżyczka, ale no nie poradziła sobie zbyt dobrze. Jeżeli odcinek się spodobał, nie zapomnijcie zostawić lajka, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.